Jakiś czas później.
Jednym słowem, dziękuję ci, wuju, za tamtą cenną lekcję życia. Dzisiaj, stojąc w obliczu śmierci, zamykam oczy i wspominam, tak, wspominam tamto popołudnie na polu marchwi. Na polu marchwi mojej młodości, a gdy oczy otwieram, a tonę, matku, to koniec, hej! Właściwie to nie tonę.
Kretes rzeczywiście nie tonął, a akwalung działał bez zarzutu. Tym niemniej, drogie dzieci, lepiej nie próbujcie na koloniach powtórzyć wyczynu Kretesa.
No dobra, co to ja miałem? Wyłowić brakujące komponenty wehikułu czasu. No, Diesel, kręć teraz ze zdwojoną mocą, bo coś dziwnego się do mnie przyczepiło. No, Diesel, kręć teraz ze zdwojoną mocą, bo coś...
Diesel zakręcił młynkiem ze wszystkich sił i oczom zebranych ukazał się wielki, okrągły dół z dziurą w środku. Niepozorny staw okazał się w rzeczywistości być...
Lejem, lejem czasowym! No nie wierzę. Tu sobie jakieś kaczuchy pływają, a pod spodem prawdziwy lej czasowy. Bierzemy sprężynę. Spych. Do kieszeni oczywiście. Sprężyna, tak. No, dawaj tu te sprężyny, Reksiu. A jak pomyślę, ile mnie one zdrowia kosztowały. Ech. Montujemy rzeczony spych 4 na sofę 1. Tak. Tu wetkniemy czasoprzestrzenny lejek. Dobrze, że się walał po podwórku.
Reksio zamontował parasol.
Faktycznie zamontował. Wężem 5 łączymy beczkę 2 z tubą. Też 2, no patrz. I jeszcze podłączymy odkurzacz do beczki. Ciekawe po co.
I tak oto dzielny pies Reksio zbudował wehikuł czasu.
Hej!
Oczywiście z pomocą Kretesa.
Słyszałem, że skończyliście. To dobrze, bo ja też. Oto mój najnowszy wynalazek. Pilot do obsługi wehikułu czasu. Siądźcie sobie wygodnie, a ja objaśnię wam, jak to działa.
Mięciutko.
Najpierw należy ustawić wehikuł w leju czasowym. Następnie ustawiamy odpowiednie współrzędne czasowe na pilocie.
Tutaj?
Nie, nie tutaj. Ten przycisk służy, jak tu nam właśnie zademonstrowałeś, do miniaturyzacji urządzenia, co by je można było nosić w kieszeni.
Serio?
No, wiecie już wszystko. Powodzenia.
Reksio ustawił wehikuł w leju czasowym. Nadeszła pora, by wyruszyć w przeszłość i...
I odnaleźć tego Nostradamusa.
Ojej, tym razem zadrżałem. Kretesie, ustaw współrzędne lotu na godzinę trzecią.
Już dawno ustawione.
Powodzenia i uważajcie, żeby nie zmienić kolejnych historii. Napiszcie jakiś list czy coś. Będziemy tęsknić.
Dobra, dobra.
Kieszenie opróżnione?
Wszystko opróżnione. Czy już możemy?
Możecie.
No to...
Niezmącone rzeki czasu, perfekcyjnie naoliwiona machina nakręcająca świat, zapadki, trybiki, koła zębate i...
Sprężyny. Całe szczęście, że dospawałeś sprężyny, bo byłoby po nas. No dobra, to gdzie my jesteśmy?
Reksio i Kretes znaleźli się w mrocznym tunelu czasu.
Aha, mów dalej.
Teraz należało odszukać wyjście i cofnąć się do niego.
Aha, jasne. No ruszajmy, Reksiu. Czyli co? Teoretycznie cofamy się teraz mniej więcej do średniowiecza, tak? Znajdujemy tego Nostradamusa, gadamy z nim, wyjaśniamy co nieco i wracamy, tak? <laughs> No, czyli pikuś. Zwróć uwagę, Reksiu, jak zmienia się architektura. Ewidentnie cofamy się w czasie. No to już chyba mniej więcej renesans, czyli na oko zbliżamy się do celu. Ojej! Minęliśmy renesans, a to zaczyna wyglądać na jakąś konkretną starożytność. Czy ciebie to nie niepokoi? Bo mnie to nieco niepokoi.
Szczególnie, że widzę teraz kolumnę egipską i to zdecydowanie staroegipską. Gdybyś nie wiedział, rozkwit cywilizacji Egiptu przypada na dobre parę tysięcy lat temu. 500 lat temu to był przełom średniowiecza i renesansu. Chyba cofnęliśmy się za bardzo wstecz. Nasz wehikuł jest ustawiony na trzecią. Trzecią rano, tak? Słuchaj, a może temu Nostradamusowi to chodziło o trzecią po południu? Jestem przybity. Na pewno chodziło mu o trzecią po południu. Tu są same babyle. Jesteśmy gdzieś w okolicach czasu zaprzeszłego. No dobra, tu jest jakieś wyjście. Wyłazimy, biegniemy prosto do leja, ustawiamy trzecią po południu i odpalamy wehikuł. Mam nadzieję, że nic nas do tego czasu nie zeżre.